95 lat temu ruszyła budowa miejskich kanałów. Łódź wówczas tonęła w ściekach. Nieczystości wylewano wprost na ulicę. Nie było kanalizacji i wodociągów. Wodę pito ze skażonych bakteriami płytkich studni. Mieszkańców dziesiątkowały epidemie. W Łodzi zaczęło brakować wody, zarówno dla mieszkańców, jak i przemysłu. Studnie podwórkowe i fabryczne wysychały. Zdecydowano o sprowadzeniu wody z oddalonej o 50 km Pilicy. Wywiercono też nowe studnie głębinowe. Obecnie łodzianie mają wodę aż z 48 głębinowych studni. Płynie ona do domów kilometrami rur. O ich właściwy stan dbają pracownicy Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Łodzi. Ścieki do oczyszczalni trafiają podziemną siecią kanałów. O nie też trzeba dbać. Jakość łódzkiej wody jest ciągle badana po to, żeby mieszkańcy zawsze mieli w kranach czystą, zdatną do picia wodę.